Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś będzie znowu taki przegląd podkładów. Tym razem skupimy się na mineralnych, tak jak widzicie po tytule. Wiele razy mnie prosicie, żebym testowała różne podkłady mineralne. I dziś właśnie będzie taki film. Będziemy przez trzy dni testować różne podkłady, które sobie kupiłam, które sobie specjalnie dobrałam. Minusem podkładów mineralnych jest to, że po pierwsze się sypią. To jest mój zdecydowany największy minus, ponieważ ja mm, zawsze to rozsypię, zawsze robi się z tego jakiś bałagan, tego nie lubię. I tak samo ten wokół, wiecie, w kosmetyczce, czy gdzie to kładziecie, robi się bałagan. A drugi minus jest taki, że one się w ciągu dnia wyświecają, ponieważ mają zawartość miki w sobie, że wyświecają się później na jakiś taki żółto-zielony kolor, w zależności od tego, jak, jak reaguje z waszym sebum. Jako pierwsze bierzemy na tapetę podkład ecolore. Ecolore to jest polska marka z Krakowa. Mają bardzo duży wybór kolorów. Byłam na targach i dobrałam sobie, w zasadzie pani mi dobrała kolor. I ten zestaw, czyli podkład i korektor, kosztował sto złotych, więc nie tanio. Ale podkłady mineralne bronią się tym, że starczają na bardzo, bardzo długo. Opakowanie tego podkładu wygląda tak. Kolor to jest Golden cztery i problem był właśnie z doborem, ponieważ tych kolorów jest tak dużo, że wiecie, to nie jest tak jak z Annabelle i w Hebe, <laughs> że wiecie, że macie tam dziesięć na krzyż, tylko tutaj było naprawdę chyba czterdzieści było na stanowisku. Także tutaj macie też od razu skład, no i kolor właśnie. A korektor wybrałam sobie w kolorze, w ogóle takie kolory były bardziej łososiowe i żółte pod oczy, bo takie są najlepsze. Beige T R E trzysta dwa, czyli taki najciemniejszy. Podobno on właśnie bardzo często, jego bardzo często panie wybierają. To co, kochani, przechodzimy już do podkładu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na mojej mm, cerze. Z tego, co się zorientowałam, najlepsze opakowania ma w tym momencie Annabelle. A chociaż zobaczymy, jak ten się będzie sprawdzał. Tu mamy taką przedziałkę, czyli to podobnie jak w Annabelle działa, to dobrze. I co robimy? To wysypujemy na wieczko. Tyle powiedzmy, wysypię. I do tego nam jest potrzebny płaski pędzel. Płaski, zbity, kabuki, jakiś płaski pędzel. I robimy tak, że wpracowujemy najpierw podkład w ten pędzel. Jakby wbijamy go w ten pędzel. Ale nie ma się z tego pędzla sypać. Ja jeszcze sobie lubię odcisnąć na ręku. I tutaj niestety robi mi się dookoła już bałagan, bo zaczyna mi, to, <laughs> zaczyna mi te e, kawałeczki tu latać. Ok, jak już jest odciśnięty, możemy zacząć wpracowywać. Uff, za dużo nadal. Można to zrobić w środku dłoni. Wpracowujemy w cerę. I cera musi być dobrze nawilżona. To jest, słuchajcie, podstawa. Jeżeli będziecie, będziecie to nakładać na suchą cerę, no to niestety efekt będzie niezbyt ładny. Musi być dobrze nawilżona, nie może być żadnych skórek. Musi być po prostu wypielęgnowana cera pod spodem. Ok, i tu widzicie krycie przy pierwszej warstwie, czyli prawie wszystko zostało zakryte, ale nadal ym, jakieś tam nierówności mi prześwitują. Widać, że te nierówności są i są mimo wszystko podkreślone. Nakładam drugą porcję na pędzelek, odciskam tutaj i nakładam drugą warstwę i nakładamy okrężnymi ruchami.
Jeszcze tego podkładu, słuchajcie, na sobie nie miałam, oprócz tego, że kawałek na policzku na targach, ale na całej buzi jeszcze go nie miałam, więc nie mam pojęcia, jak będzie wyglądał na mojej buzi. Jakoś tak nieładnie mi się tutaj wybiera wokół ust. Ok, no i macie dwie warstwy. Tak wygląda. Na buzi możecie sobie porównać stronę do strony. Na pewno krycie jest, kolor jest, natomiast yy, jak widzicie, podkreślone są niestety nierówności na mojej buzie i pod, na buzi i podkład się jakby świeci. Czy ja powitałam wszystkich, którzy są ze mną na premierze? Chyba jeszcze nie, także witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze teraz. Jestem bardzo ciekawa, wysypałam kolejną porcję. Jestem bardzo ciekawa, który podkład y, najlepiej się sprawdzi. Jak to ocenicie też. I na drugą stronę. Pamiętam, jak podkłady mineralne weszły, słuchajcie, to był przełom, po prostu to był przełom. Jak była reklama L'Oreala właśnie tych podkładów. Ja w Stanach sobie zawsze kupowałam też Physicians Formula i przez lata używałam podkładów mineralnych. Jedna warstwa i druga. Moja mama nienawidzi, jak mam podkład mineralny, bo zawsze mówi, że wyglądam choro, że dziwnie wyglądam. Ale podkłady mineralne nakładam w takie dni, kiedy wiecie, no tak jak dzisiaj, nie mam żadnych planów, nie mam żadnych spotkań. Wychodzę z domu, ale nigdzie tam, wiecie, właśnie na żadne spotkania. Nie chcę tej cery obciążać jakimiś tam zwykłymi podkładami. Okej. I on już jest, tutaj mi się nie podoba przy ustach, tak się zebrał tutaj. Nie wiem, czy mam tu suchą skórę, czy, czy o co tu chodzi. On już jest na całej buzi. Zamknę sobie tą pokrywkę. To jest akurat dobre, że to jakby zapobiega wysypywaniu się nadmiaru, ale jest tutaj wysypane dookoła, tak czy siak. Jest tutaj wszystko osypane, więc trzeba będzie to zetrzeć na mokro. Uważajcie też na swoje ciuchy, no bo to barwi. I teraz korektor. Ciekawa jestem tego korektora. I tak samo wysypuję na wieczko. No on jest taki beżowy. Wzięłam sobie taki duży pędzelek z Inglota, nie wiem czy dobry dwadzieścia siedem P, żeby go tak trochę pracować. Nie mam pojęcia, jakim pędzelkiem mogłabym to robić. I mam nadzieję, że nie przesuszy mi skóry pod oczami. Tego bym bardzo nie chciała. Żeby to był jakiś cake. I nałożę też tutaj, żeby rozświetlić wewnętrzną powiekę. No ładnie rozświetla tą skórę pod oczami. Trzeba przyznać, że ładnie działa. Tu nałożę. I też nie jest, wiecie co, za e, jasne. Bałam się, że będzie za jasne. A wygląda naprawdę ok. Ciężko jest, jak macie tu nadmiar właśnie, to ciężko to później schować i wszystko się sypie. Teraz jeszcze spróbuję wrócić do tego podkładu i to, co mi tu zostało, nałożyć właśnie na niedoskonałości same. Zobaczymy, czy, czy się uda. No da się, żeby jeszcze bardziej je zasłonić.
Okej. Dobra, wiecie, może nie jest idealnie, może ta cera nie wygląda jakoś mega super, ale jest dobrze. Jest troszeczkę ściągnięta, to fakt. Czuję, że jest taka sucha. Zresztą wrócę do Was pod koniec dnia i się Wam pokażę. I teraz ważny krok, naprawdę słuchajcie, ważny krok i nie omijajcie go, to przypudrowanie podkładu. Ponieważ to, co nałożyłam teraz na buzię, to jest podkład, to nie jest puder. Ta, to, co mam na buzi, trzeba przypudrować. Także biorę teraz puder, biorę puder bez talku, jak go znajdę. Dzisiaj wezmę by Terry e, hialuronowy i po prostu sobie przypudruję szczególnie strefę T, bo inaczej, słuchajcie, to tak samo może zejść jak tradycyjny podkład. O rety, ile tego nasypałam. Musimy to po prostu utrwalić. Kończę mój makijaż i już do Was wracam. Ok, kochani, makijaż jest skończony i powiem Wam, że jedyna trudność, na jaką napotkałam, to tutaj policzki. Powiem Wam, że bronzer się nierówno rozkładał na tym pudrze, na tym podkładzie mineralnym. Nie wiem, co jest z nim, ale po prostu nierówno się, niełatwo się malowało, naprawdę. Mimo że pędzelek mam bardzo miękki, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, naprawdę, nie jestem w stanie powiedzieć. Także tak wygląda ten makijaż teraz. Taki zwykły, wiecie, zrobiłam sobie po prostu brwi, rzęsy z primerem, żeby mieć taki większy efekt, żeby były większe rzęsy, trochę kredki do środka, bronzer, troszeczkę rozświetlacza i pomadki dwie z Maca, Velvet Teddy i Cream Cup pomieszane. Także to jest cały mój makijaż. Dzisiaj ja wrócę do Was za kilka godzin i Wam się pokażę, jak to wygląda, jak to się trzymało, przede wszystkim jak podkład się trzymał, bo to mnie najbardziej interesuje. Teraz nie jestem jakoś tak mega zachwycona, jak to wygląda. Skóra pod oczami mi się podoba, bo nie jest przesuszona. Natomiast na skórze nie podoba mi się to, że są, widzicie, świecą się te, że świecą się te moje niedoskonałości, że są podkreślone i podejrzewam, że niestety, ale tak zostanie i pewnie się troszeczkę nawet pogorszy, także zobaczymy za kilka godzin. Dobra, do zobaczenia. No i cześć kochani, wracam do Was pod koniec dnia, chcę już zmyć ten makijaż. E, słuchajcie, moim zdaniem e, wygląda tak sobie. Nie jest, nie wygląda rewelacyjnie. Jak widzicie, starł mi się z twarzy. Na nosie szczególnie się starł. Widać tutaj wszystkie niedoskonałości wyszły. To nie będzie mój ulubiony podkład mineralny, niestety. E, podejrzewam, że ten, ten, który będę testować Wam jutro, będzie lepiej się trzymał, ale zobaczymy, nie zapeszam. Także to był pierwszy i powiem Wam, że delikatnie mnie twarz swędziła. Niestety czasem od podkładów mineralnych podczas noszenia swędzi mnie twarz. Po prostu czuję, że mam coś na twarzy. Nie to, jak wiecie, jak jest czasem podkład normalny i czujecie, że macie go na twarzy, że tak Wam osiadł i że jest taka gruba warstwa. Tutaj mam wrażenie, że po prostu coś Was swędzi, że coś Was irytuje. Czasem tak jest właśnie z podkładami mineralnymi. Także z nosa się najszybciej starł, no i ogólnie tutaj jest wyżarty. O, widzicie, na szczęście zmarszczek jako tak nie podkreślił mi jakoś strasznie, nie, nie było widać bardzo zmarszczek, jak w przypadku, no wszedł w zmarszczki, ale nie było, nie podkreślał mi jakby tych zmarszczek, nie przesuszył mi skóry. To jest plus, ale nie, dla mnie jest trochę za mało kryjący, ja bardziej lubię kryjące mineralne podkłady. Na szczęście nie wyświeciłam się na jakiś inny kolor, tak jak niektóre podkłady powodują, że jest, robi się zielona czy żółta. Tutaj tego absolutnie nie było. Natomiast no nie był to, nie jest to jakiś najlepszy podkład świata.
Niestety, muszę to powiedzieć. No przynajmniej na mojej cerze, wiecie, każda cera jest inna, także wszystko pokazuję Wam po prostu, jak wygląda u mnie. Ok, widzimy się już jutro z nowym podkładem, drugim podkładem i zobaczymy, jak się będzie prezentował na mojej buzi, także do jutra. Hej kochani, witajcie kolejnego dnia. Dziś będziemy testować Annabelle Minerals. I to jest marka, na którą stawiam, jeżeli chodzi o ten test, ale zobaczymy. I mam tutaj nowy podkład. Ja już kilka razy robiłam podejście do podkładu i słuchajcie, za każdym razem trafiałam zły odcień. Mam Golden Fair, kiedyś go chyba miałam i to jest min- mineralny podkład matujący. Jest jeszcze kryjący, ale chciałam matujący. Miałam kiedyś ten kryjący i tak średnio mi się sprawdził. Mam mineralny róż, Peach Glow, już Wam go kiedyś pokazywałam. I mam też puder. Ja go używam na co dzień, to jest puder matujący, bez talku. Także mogę Wam już go polecić. Te kosmetyki też nie są tanie, też to, około, też to kosztuje około pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam, za sztukę. I tak wygląda opakowanie. Trzeba zerwać ten, to zabezpieczenie. I wiem, że jest to jedna z popularniejszych marek, jeżeli chodzi o kosmetyki mineralne. Miałam też kiedyś e, korektor, ale jakoś tak, nie wiem. Tak, tak otwieramy i wydostajemy. I kupowałam je w Hebe, tam jest mniejszy wybór niż na przykład e, online. I były też dziwne kolory, było dużo dziwnych kolorów. I z Annabelle problem jest taki, że jest bardzo dużo albo żółtych, albo bardzo dużo różowych odcieni. Dobra, znowu ładuję na pędzel płaski i wcieram. Także ciężko jest dobrać odpowiedni mm, kolor, no ale to przy tych minerałach to jest największy problem właśnie z kolorem. To jest jedna warstwa i pół twarzy, także myślę, że wygląda to całkiem nieźle. I z tym produktem mam takie właśnie mieszane uczucia, bo często mnie swędzi twarz po użyciu jego, w sensie po użyciu kosmetyków Annabelle. I wyświeca się brzydko na mojej twarzy. No to może też jest kwestia koloru. Kiedyś próbowałam właśnie z tym kryjącym podkładem. Dobra, nakładam drugą warstwę. Jest trochę za jasne teraz jak dla mnie, bo jestem trochę opalona. Ale nałożę bronzer. Także mamy połowę twarzy. Myślę, że krycie jest naprawdę dobre. Musiałabym sobie chyba na, tutaj nałożyć jakiś, nie wiem, ręcznik na dekolt, żeby mi się nie osypywało. Zawsze się coś osypie. Jestem bardzo ciekawa, czy właśnie znacie te kosmetyki. Wiem, że większość właśnie używa Annabelle, jeżeli chodzi o minerały. Także dajcie mi znać, czego używacie. Może macie jakąś inną firmę do polecenia. No i jutro będziemy testować trzecią firmę. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi, bo tej trzeciej firmy jeszcze nie testowałam za bardzo. Więc będzie to dla mnie taka w sumie nowość. Hmm, to jest dziwne, tu mi się totalnie ściera z nosa. Tu nie nakładam korektora, bo nie mam. Akurat w tym momencie nałożę sobie po prostu sam podkład tutaj bardziej pod oczy. Korektor jest z Annabelle bardzo podobny do podkładu. Myślę, że wygląda to całkiem dobrze na mojej buzi i oby, trzymajcie kciuki, oby się nie, nie zzieleniało. Teraz zamykam tutaj to opakowanie. Oni kiedyś mieli tragiczne opakowania, zmienili je właśnie na te.
Więc bardzo się cieszę. Tak czy siak się nadal sypie. To jest minus. Nadal to jest minus. No niestety pudry mineralne. Wczoraj też ścierałam tu na mokro i dzisiaj też będę musiała tu zetrzeć na mokro. I teraz puder, który Wam polecałam, to jest ten puder matujący. Bardzo, o, nie ostrzy się, ostrzy się. Puder matujący po prostu. Polecam Wam go, nawet jak nie używacie minerałów, po prostu w ramach utrwalania makijażu. Pamiętajcie, że podkłady mineralne utrwalamy, także ten. To, że coś jest w pudrze, nie znaczy, że jest pudrem, to jest podkład. Ok. Gotowe. Całkiem fajny jest ten puder, naprawdę. I na koniec róż. Mam róż w kolorze Peach Glow. Ja go znalazłam w jakimś pudełku, chyba subskrypcyjnym. I naprawdę jest fajny. W ogóle nie wiem, kiedy ja go zużyję, bo jest go bardzo, bardzo dużo. Ale nie narzekajmy na dobrobyt. Nakładam go tutaj tak na całe policzki. On pięknie rozświetla. Tutaj nie trzeba nakładać już rozświetlacza. No i nadaje taki zdrowy wygląd, który, którego nam często brakuje podczas używania pudrów mineralnych, bo tak jak mówię, czasami wyglądamy zbyt zielono, zbyt jakoś tak dziwnie. Choro. Ciekawe, co dzisiaj moja mama powie, bo wczoraj się na mnie dziwnie patrzyła. Wiedziałam już, że patrzy na mój podkład. Zawsze jak mam minerały, to na mnie patrzy. No bo ta buzia inaczej wygląda niż w zwykłym podkładzie, prawda? Także myślę, że całkiem zdrowo to wygląda i ładnie. Dzisiaj, nie wiem, czy ja nałożę trochę bronzera, może nałożę odrobinę po prostu. Nałożę sobie troszkę Shade and Light, ale tak wiecie co? Nie będę konturować, tylko po prostu ocieplę buzię. Dziwnie ten nos, powiem Wam, mi złapał ten podkład, bardzo dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy to w kamera oddaje, ale jest bardzo dziwnie. I teraz jeszcze brwi. Użyję sobie Kabrał trójki, ale tylko trochę, bo chcę dzisiaj naturalnie wyglądać. Tyle jeśli chodzi o brwi. I jeszcze rzęski. Szybko podkręcam. I używam brązowego tuszu Worth the Hype z N Y X-a. Nie chcę dzisiaj mocnego efektu, chcę taki bardziej naturalny. Ten tusz jest fajny, no i właśnie ma bardzo ładny kolor, bo to jest taki kolor, który nadaje się mm, na przykład do szkoły, bo nie jest to taki czarny, czarny, wiecie, tylko wygląda delikatniej, naturalnie wyglądają te rzęsy. W ogóle tusz jest bardzo, bardzo dobry, słuchajcie, to jest świetny tusz, bo on po prostu robi robotę, robi piękne rzęsy. Także bardzo go polecam, jest w różnych kolorach. Taki make-up. I jeszcze słuchajcie, coś na usta. Nałożę sobie po prostu trochę doktora Lipa, to jest ten balsam z lanoliną. Mam akurat nową sztukę, kupiłam sobie w U K. Bardzo dobry balsam. No lanolina wiadomo, że zmiękcza. Usta robią się idealnie gładkie. Wezmę sobie troszeczkę różu. A co tam? I dodam do błyszczyku. O. Pamiętam, żeby go zatkać, bo się inaczej rozsypie. Fajne to jest, że on jest tak duży, ale naprawdę, moim zdaniem podkład powinien być większy, a róż mniejszy, bo wiadomo, że różu używamy tylko trochę. Pokażę wam jeszcze z bliska. Widzicie, jak dziwnie wygląda na nosie? Nie wiem, co się stało tutaj. Bardzo dziwnie to wygląda na nosie. Tak. Także wygląda całkiem naturalnie. Moim zdaniem wygląda lepiej niż ten wczorajszy. Nie podkreśla aż tak struktury skóry.
Mimo to, że nałożyłam ten rozświetlający róż, to ładnie to wygląda i zdrowo. Także póki co podoba mi się. Pierwszy raz używam matującego, bo zawsze miałam kryjący z Annabelle. Także y, tym razem kupiłam sobie inny. Moim zdaniem kolor jest też całkiem przyzwoity. Także gdyby nie, nie osypywanie, to byłoby idealnie. Dobra, kochani, wracam do Was za kilka godzin i zobaczymy, jak się sprawdzi. Ok, kochani, wracam do Was, jest już wieczór i teraz chcę Wam pokazać, jak wyglądał mój makijaż. Jak wygląda mój makijaż po całym dniu. Moim zdaniem wygląda lepiej niż ten wczorajszy. Zdecydowanie Annabelle wypada lepiej. Natomiast buzia mnie swędziała trochę. Chodziła mi tak, yy, miałam wrażenie, że coś mam na twarzy, miałam ochotę się podrapać, tak jakbym miała jakiś włos na twarzy, ale zdałam sobie sprawę, że faktycznie jest to ten podkład, także coś w tym jest, że nie mimo wszystko swędziła mnie ta buzia. Moim zdaniem wyglądały te kosmetyki nieźle na twarzy, mogę Wam je polecić. Dajcie mi znać, jak to jest u Was właśnie z Annabelle, bo wiem, że wiele z Was miało właśnie styczność z tym podkładem. Póki co wypada lepiej niż ten wczorajszy. Zobaczymy jutro, jak wypadnie trzeci podkład, także do jutra. Cześć kochani, witajcie trzeciego dnia. Dziś będziemy e, analizowali markę, również polską, więc udało się, tylko polskie marki, markę Pixie Cosmetics. I kupiłam dwa kosmetyki w galerii Conti, w galerii, w drogerii Contigo. E, I kupiłam sobie podkład Amazon Gold Mineral Foundation Soft Dream, taki jest chyba kolor. I słuchajcie, co do tych kolorów, to powiem Wam, że było bardzo mało, było bardzo mało ciemnych odcieni, było więcej jasnych i było mało różowych, więc to był plus. I było też inne rodzaje tych podkładów, więc ja po prostu wybrałam sobie taki. Zaraz zobaczę, co tam producent obiecuje, bo szczerze mówiąc tu nie jest nic napisane. I kupiłam też puder z drzewa kapokowego. Bardzo fajny puder matujący, bez talku. Taki puder bardziej zdrowy, więc mogę Wam już w tym momencie ten puder polecić. Fajnie matuje, fajnie wygładza. I oba te kosmetyki kosztowały około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych, sześćdziesiąt dziewięć chyba, nie wiem, który, nie pamiętam, ale nie były tanie, w każdym razie są dosyć drogie. Zobaczymy, jak to się sprawdza. I słuchajcie, ostatnio w pudełku chyba Venue znalazłam takie dwa produkty malutkie, bo w ogóle można też te małe kupować u nich na stronie, z tego co widziałam, ale ja Wam podlinkuję tam, gdzie można dostać w sieci. Puder rozświetlająco-modelujący Moon Kissed Beauty i Sun Kissed Beauty. Puder rozświetlająco-modelująco, ro, modelujący, czyli dwa rozświetlające pudry. Nie ma tu takiego typowego bronzera. Czekajcie, jeszcze sobie zobaczę. Mam, jestem tu na stronie Pixie. Ok, mają pudry modelujące, matujące, rozświetlające, bronzery też. Mhm. O, sculpting powder i jeszcze jest jakiś prasowany. Jest podkład mineralny ze złotem Love Botanicals, ze, zło ze złotem Amazon Gold. Ok, tutaj są tylko te dwa. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało w sklepie, że było więcej. Ok, ten podkład jest z glinką z lasów amazońskich, z dodatkiem złota koloidalnego. No dobra. Tutaj jest dużo wyjaśnione, jeżeli chodzi o dobieranie koloru, żeby nie dobierać koloru zbyt ciemnego, zbyt jasnego, tylko idealne. Ma bardzo dobre opinie. Dobra, tak czy siak, testujemy. Ja już go testowałam, także Zobaczymy zaraz. Opakowanie jest brudzące się. Takie. Oczywiście można to zamknąć, ale powiem Wam, że używając to kilkakrotnie i tak się ubrudziło. Ja uważam, że i tak te pudry po prostu tak czy siak brudzą. Wszystkie mineralne pudry brudzą. Nie mówcie mi, że nie, bo brudzą. Rozsypują się dookoła i tak dalej. Dobra, wpracowuję w duży pędzel, taki płaski, zbity. Ja kiedyś w ogóle miałam od nich jakiś pędzel, ale nie wiem, gdzie go mam. Powinnam go użyć, ale nie mam go tu pod ręką. To co, lecimy pół twarzy. Ja uwielbiam ten duży puder, puder. <laughs> Uwielbiam ten duży pędzel Start właśnie do pudru mineralnego, bo on świetnie jest zbity i dobrze zbiera produkt i tak aż bardzo się nie rozsypuje dookoła. Ok, to jest jedna warstwa i uważam, że wygląda bardzo naturalnie. Znowu wpracowuję tutaj w ten pędzel z wieczka. Już sobie rozłożyłam tutaj papier dookoła, żeby zminimalizować szkody. I druga warstwa. Uważam, że podkład dobrałam w dobrym kolorze. Spoko wygląda, dobrze się stapia z moją cerą. Także zobaczcie sobie teraz przed i po. Wygląda moim zdaniem naprawdę przyzwoicie. To co, lecimy z drugą stroną. Nakładam porcję, wcieram w pędzel i w skórę. I jeszcze jedną porcję, żeby tutaj wszystko zakamuflować. Korektora nie mam, także używam samego podkładu. Ale z tego co pamiętam, korektory były chyba płynne. Nie wiem, może, może się mylę, ale z jakiegoś powodu nie kupiłam korektora. No i co, buzia wygląda naprawdę nieźle. Powiem Wam, że... Dobra, ja sobie teraz to zakręcę, jak już wszystko zużyłam, to zakręcę. Buzia wygląda naprawdę zdrowo, naprawdę dobrze. Także to jest ten Dream, Soft Dream. Podoba mi się, jak wygląda na twarzy. Może nie kryje jakoś tam naprawdę idealnie, ale większość niedoskonałości została przykryta, także jest spoko. Teraz nałożę sobie oczywiście ten puder, który stosuję normalnie przy innych podkładach też, więc polecam Wam go. On też ma tę samą, ten sam mechanizm. Teraz chyba już wszyscy te, w ten sposób działają. Nałożę go sobie w strefę T. On silnie matuje. W życiu nie słyszałam o tym drzewie. Także tak to wygląda z tym pudrem. I na koniec spróbuję sobie ten rozświetlacz, może ten, hmm, może ten brązowy bardziej. Ok, przetestujemy sobie oba rozświetlacze. Najpierw ten jaśniejszy, czyli ten Moon Kissed Beauty. U, jak dużo nałożyłam. Wygląda tak. I ten drugi, czyli Sunkissed Beauty. Sunkissed Beauty jest uh, <laughs> brzoskwiniowy. Nie ma dużej różnicy między nimi. Spoko. Wymieszam sobie to, co mam na ręku. I okay, nałożę sobie to teraz tutaj. Ten jaśniejszy. Nie jest to jakiś powalający rozświetlacz, ale taki... Widzicie, o co chodzi? Taki delikatny jest połysk. Nie będzie to mój ulubiony kosmetyk, bo wiecie, że ja lubię duże rozświetlenie. Bronzer ten, co chyba wczoraj, Shade and Light. Do brwi Brow Zings z Benefitu w kolorze trzy.
Jestem w miarę zadowolona, ale powiem Wam, że ostatnio mi się już ciężko maluje brwi, potrzebuję regulacji. I teraz żel do brwi, użyję sobie tego z H M u. Pomadka, już wyciągnęłam tą, którą chcę użyć, to jest Fenty w kolorze THICC. Moja ulubiona nude ostatnio. Ona jest boska. Mm. Piękna po prostu. Rzęsy. Kredka rozjaśniająca z Benefitu. I tusz beczułkowy z L'Oreala. Wow, ale on daje efekt. Zaraz sobie wytrę to, co się zepsuło. Okej, tak wygląda mój dzisiejszy makijaż. Jest całkiem naturalny. Powiedzmy sobie, że tylko tak naprawdę usta tutaj przyciągają bardzo. Może jeszcze tylko ten tusz zwraca uwagę. Wygodne to jest, że to się tak wygina. To jest mega wygodne. Także fajnie to wymyślili. Okej, także tak wygląda moja buzia i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. O, jeszcze muszę tu wytrzeć. Dobra, nieważne. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak wygląda moja cera dzisiaj. Naprawdę fajnie to wygląda. Jest to, nie chcę zapeszać, ale jest to mój ulubiony w tym momencie puder mineralny z tych wszystkich, które testuję. Moim zdaniem kolor jest idealnie dobrany, wygląda idealnie na twarzy. No i cóż, zobaczymy po prostu za kilka godzin, jak się spisze. Ja teraz wychodzę z domu, także yy, przekonamy się wszyscy za kilka godzin właśnie, czy on się utrzymał, czy, czy dobrze się prezentował na buzi, czy się nie wyświecił na zielono i tak dalej, i tak dalej. Także widzimy się za kilka godzin, buziaczki. Hej kochani, wracam do Was z podsumowaniem. Po kilku godzinach chcę już zmyć ten makijaż i powiem Wam, że patrzę się dziś w lusterko i naprawdę jestem zadowolona z tego, jak to wygląda. Jestem naprawdę zadowolona z tego podkładu Pixie Cosmetics. Nie wiem jak ten drugi, ale ten mi się świetnie sprawdził i tak podejrzewałam, że ten test tak wypadnie. Myślę, że Pixie zajęło pierwsze miejsce, Annabelle drugie, a trzecie miejsce zajęło Ecolore. Przynajmniej na mojej cerze, wiecie, na każdej to będzie wyglądało inaczej. Może być tak, że u Was jest to odwrotnie, może u Was się ten produkt nie sprawdził, a inny sprawdził. Nie wiem tego, natomiast mówię Wam, jak u mnie się to sprawdziło i mm, u mnie naprawdę Pixie wygrywa i wygląda świetnie na mojej skórze. Nic się tutaj, wiecie, nie przemieściło, wszystko się ładnie rozłożyło, wyglądam, jakbym miała tradycyjny podkład, nie zzieleniałam, nie zżółkłam. Może trochę się świecę, wiecie, bo te podkłady się świecą po czasie, ale naprawdę wygląda to dobrze. Na usta dołożyłam tylko błyszczyk, e, także pomadka też mi się długo trzymała. Jestem zadowolona z tego, jak to wygląda. Nie, powiem Wam, że ten podkład dał sobie radę, także jestem bardzo ciekawa, jak podobał Wam się ten trzydniowy test podkładów. E, może napiszcie mi, jak się u Was sprawdzają minerały, które są Waszymi ulubionymi, które mam przetestować. Może jakieś marki od minerałów chcą się u mnie na kanale zaprezentować, także odzywajcie się, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i to tyle w tym teście. Dziękuję Wam serdecznie za premierę, dzięki, że byliście. Piszcie mi w komentarzach, co sądzicie. I w takim razie widzimy się w kolejnym teście. Piszcie swoje propozycje testów trzydniowych, może jakieś drogie podkłady, tanie podkłady, nie wiem, matujące, czy nie wiem, piszcie je po prostu, jakie chcecie, żebym przetestowała. Kremy B B. Mam jeszcze w zapasie do nagrania podkłady apteczne, ale nie matujące, nie kryjące, takie trochę inne, także to na pewno też się pojawi. Dobra kochani, dzięki serdecznie za ten film i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!